Środa 27 października, godzina 18:30. To jest główne wydanie Panoramy w Telewizji Gdańsk.
Czas na najważniejsze informacje z Pomorza. Agata Mielczarek, witam Państwa i zapraszam na Panoramę. Była wojskowa orkiestra, mundury i pierwsza w życiu prawdziwa defilada. Prawie 500 uczniów pierwszego roku liceów mundurowych z 10 miast złożyło dziś w Gdańsku uroczyste ślubowanie, będące pierwszym krokiem na drodze do służby. Już za 4 lata absolwenci będą mogli rozpocząć prawdziwą służbę.
Uczniowie pierwszych klas z 10 szkół mundurowych z całej Polski złożyło ślubowanie, które rozpoczęło ich naukę w liceum o wyjątkowym profilu. Tym samym wszyscy kadeci postawili swój pierwszy krok na drodze do mundurowej kariery.
Celem tego programu i tego programu wychowawczego oraz regulaminu szkoły jest przygotowanie młodego, ukształtowanie i przygotowanie młodego człowieka do dowodzenia właściwie małymi grupami, zaczynając od dowódcy drużyny.
Główną ideą, która przyświeca edukacji w szkołach o specjalnym profilu, jest praktyczne przygotowanie do różnego rodzaju służb mundurowych, takich jak wojsko, Straż Graniczna czy policja.
Namawiamy młodzież na kursy, które są wyżej, czyli kursy strzeleckie, kursy z obchodzeniem się z bronią, z tego, żeby oni umieli sobie poradzić również z bronią bojową.
Uroczystość odbyła się zgodnie z ceremoniałem wojskowym. Aby w ogóle mogła się odbyć, uczniowie musieli opanować musztrę, podstawy wiedzy o wojsku, a także podstawowe rozkazy i postawy. Pierwsza w życiu uczniów defilada zakończyła uroczystość, która odbyła się u stóp pomnika obrońców Wybrzeża.
Pani jest dumna z syna?
Oj, bardzo. <laughs> Przez ostatnie 1,5 godziny to ciągle płakałam.
Związanie swojej edukacji z mundurem było świadomą decyzją uczniów. Wielu z nich wiąże z nią również swoją przyszłość.
Na pewno to liceum różni się od zwykłego tym, że jest związane z wojskiem. I nasza przyszłość może być ściśle z nim związana.
Zawsze interesowałem się wojskiem i wydaje mi się, że to jest dobry wybór.
Wielu spośród uczniów kontynuuje rodzinne tradycje, inni poszli w ślady rodzeństwa lub znajomych. Wszyscy mogą jednak liczyć na wsparcie rodziców.
Dziadek był w wojsku i wiem, że takie przekazał mu wartości i podejrzewam, że to było głównym powodem.
Nauka w szkołach mundurowych odbywa się zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Obrony Narodowej, a w ślubowaniu wzięło udział niemal 500 uczniów z pierwszego roku.